Strony KRIS-SIMMANIAK.
Cześć!
Kontynuujemy naszą przygodę The Last of Us 2. Jesteśmy w teatrze. Jakieś dźwięki dobiegają, nie?
To z tego radia, co ona podłączyła.
Aha, no właśnie. Dobra, a co my teraz mamy zrobić?
A nie szukamy Diny czasem?
Do Diny musimy chyba wrócić, nie? Czekaj, tu na górę nie.
To nie tu, tu, tu. W prawo. O tu.
Tutaj, nie?
Mhm.
Nie.
Nie, a faktycznie to łazienka. To gdzie jest Dina?
To gdzie? Czekaj, tutaj chyba.
Chyba tak.
Nie, no tu byliśmy. Czekaj, czekaj. Nie, to trzeba po schodach chyba.
Już nawet nie pamiętam, gdzie ją zostawiliśmy.
Zaraz ją znajdziemy.
Tu, w dole.
Tu jakbym zeskoczył, chyba by się zabiła, co?
No, raczej tak.
Kurczę, gdzie to było?
No jak my weszliśmy tutaj? Aha.
Czekaj, czekaj. Nie, tu nie.
Przez jakieś drzwi przechodziliśmy.
O, już. Nie, tu jest to radio.
Tak, tu jest to radio.
Ale chyba znowu musimy tu wejść.
O.
Hej. Wyglądam seksownie?
Całkiem. Naprawiłaś?
Poluzowało się. Antena. Znaleźli ślady w szkole.
Świetnie.
Ten gość, Owen. Zniknął.
Może Tommy go dorwał.
Może.
A co z nią?
Jeszcze nic. To tak. Te liczby to lokalizacje. Tamta stacja telewizyjna to szóstka. Dwójka robi sporo hałasu, więc to pewnie jej główna baza.
Już lepiej.
Słuchaj, wczoraj w nocy... Przepraszam.
Uzbrojony intruz.
Tommy, gdzie to jest?
A w sumie nie jestem do końca pewna.
Okej, strzelaj.
No, jeśli to siódemka, a dwunastka jest tutaj, to pewnie będzie gdzieś tu.
Hillcrest. Okej. Dina?
Tak. Kiepsko.
Ej. Pójdę po niego. Namierzaj ich, okej?
Tak, okej. Czekaj. Podaj rękę. Na szczęście.
Nie wierzę w szczęście.
Ja tak.
Okej, Hillcrest. To na pewno tutaj? Zdecydowanie tak.
No to idziemy po Tomiego.
To na pewno Tommy.
Należy przestrzegać regulaminu WLF. Wszyscy muszą przestrzegać poleceń żołnierzy WLF. 2. Współpraca z Fedrą karana jest śmiercią. 3. Opuszczenie przydzielonej strefy wymaga zezwolenia. 4. Godzina policyjna obowiązuje aż do odwołania. Ech. Zajrzymy tutaj. Nie wiem, czy my tutaj nie byliśmy przypadkiem. Nie.
Nie, nie byliśmy. To nie ta część miasta.
Patrz tylko pod nogi. Mogą być pułapki.
Mhm. Myślę, że tutaj da się wejść? Da się. Dobra. Tu widzę przejście. Ale jeszcze zobaczymy.
Jeszcze trzeba obszukać.
Tak.
Może jakiś garnitur znajdzie. Nie przydałby się jej?
Tu jest zamknięte. Nie, tu już nic nie ma.
Żadne sznurówki, pasek, nic. O, coś było.
Pusto.
Pełne nic.
Dobra, wskakujemy. Dobra. No to...
Z powrotem wróciliśmy na górę. To nie ma sensu.
Dobra, to wychodzi.
Ale nie zeszłeś niżej.
Nie było można zejść niżej.
Można było. Wróć się.
Gdzie?
Wróć się jeszcze raz.
Tutaj?
Tak.
No.
Zejdź.
A. Okej, dzięki. Faktycznie to będziemy mogli małą przeróbkę zrobić. Jakie to mogłem przeoczyć? Dobra. 35 tylko mamy. To zobaczymy, czy szybkostrzelność jest. Tu już nic nie zrobimy. Dobra, a tutaj? Nie. Za mało mamy, nic tutaj nie zrobimy teraz.
Może pozbieraj tutaj dookoła, bo podeszłeś od razu do stołu.
Teraz może da się coś zrobić, nie?
Mhm.
O. Jakiś rysunek.
Nieźle.
Wszystkiego najlepszego, tato. Najlepszy pogromca klikaczy w całej strefie. O. Najlepszy pogromca klikaczy. O, tutaj jakaś nagroda. Borys Legasow. Zawody łucznicze w Sunny Wall. Pierwsze miejsce.
Sunvale.
Sunvale. Dobra.
No czekaj, jeszcze to zobaczymy. 40 stabilność. To zrobimy.
Przyda się.
No dobra.
To lecimy dalej.
No i tak musimy stąd wyjść.
No, Ellie jest zdana teraz tylko na siebie. Już Dina jej nie pomoże.
Dobra, chyba.
W tę stronę?
Chyba w tą stronę, ta.
Jak mam się tam dostać? Kurde! Za dużo tu tych dupków. Trzymaj się, Tommy.
Dobra.
Mam nadzieję, że ona go uratuje, naprawdę.
Co tutaj mamy?
WLF.
No, ale coś tu zanotowała.
Fuck WLF.
Co ja tu robię? Jak ledwo zaczęłyśmy, niepotrzebnie to powiedziałam. Od teraz będzie dla mnie inna. Wiem to, że też ta pierdolona maska musiała pęknąć, kiedy się zorientowała, że jest w ciąży. Gdzie byłyśmy kilka tygodni temu? W Bose? Pamiętam, jak wymiotowała w Kenwick. To za trudne. Nagle wszystko ma sens. Wymioty. To tak, to jakby była zmęczona. Ja pierdolę. Dina, dlaczego mi nie powiedziałaś? Dlaczego mi nie zaufałaś? A czy ja ufałam jej? Co powinnam zrobić? Za późno na powrót. Musimy to jak najszybciej zakończyć. Jebać WLF. Człapacz. Jakim cudem trafiam na nowych zarażonych? Człapacza to my zapamiętamy. Dobra. Co my tu znajdziemy jeszcze?
Musisz przez ten budynek chyba przejść, wiesz? To była mysz czy pająk?
No, jakiś stworek, no. Dobra. Teraz tak, tutaj.
Nie.
A gdzie?
Tu.
Tutaj?
Ta.
Dobra. I tu hop.
Utrzymujemy pozycję, dopóki nie przyjdzie rozkaz. Mamy uważać, czy nie spróbuje tędy przejść.
Kurczę. Czekaj, co my tu mamy? Dobra. Ale będziemy musieli z psami walczyć. O, o. Patrz, patrz, patrz. Czekaj, co ja tu mogę? Nie, to nie potrzebuję. To mam. Ale to chyba jeszcze nie koniec.
Na pewno nie. Każda noc na wagę złota, nie?
Ogólnie psy są słabe.
Tak. Ja się bardziej bałam tych.
Ciu, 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 patrz jak przyszła. O kurde. Jest pies. Kurde. Nie zdążę. Uciekamy.
Musisz ją wyleczyć i to szybciutko.
Mhm. Spróbuję.
Lisz rany szybko.
Dobra.
Weź jakąś broń dobrą.
Czekaj, czekaj. Tutaj prześciśniemy się. Chowaj się. Gdzie oni są?
Co za broń masz?
Karabin. Aha, tutaj jest. Tu nie przejdę. Czekaj, czekaj, czekaj. Chyba nie przejdę tutaj.
Ale po co się cofać?
Gdzie ona jest? A, tutaj! Kurde, nie mam amunicji. Jak ja to przeoczyłem? Chowam się.
Znowu musisz się wyleczyć.
Mhm. Pomyliłem broń. Gdzie oni są?
Tutaj stoi.
Czekaj, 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 czekaj. Może on przyjdzie. No chodź tu, chodź, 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 chodź. Gdzie ona jest?
A ona strzela ci w plecy, no.
Mhm.
Zostaw, zostaw. I tak umrze.
Czekaj, cofnę życie. Ale była jak obdzierana ze skóry.
Mm.
O, widzę kolesia. Tylko ten jeden. Kucnij, Ellie. Ale mam pustki. Widzisz to?
Mhm.
Dobrze, że psy są ogólnie słabe.
No, tak, całe szczęście.
Nie?
No ale dwie kulki na jednego straciłeś. W prawo, w prawo, nie w lewo.
Tak.
Znaczy w lewo, Boże, nie w prawo. Kurde.
Czekaj, bo już teraz nie wiem, gdzie mam iść. Zgubiłem się. Chyba tutaj. No dawaj. Dobra. Grunt, że jesteśmy na dobrym tropie, że nie musimy krążyć i szukać, nie? To jest najgorsze.
Tak. Szkoda tylko, że amu nie ma po drodze.
Znajdziemy. Dobra, co nas tu czeka teraz? Rozejrzyjmy się. Tu nic, tu nic, tu nic. Czyli tutaj. No, będziemy mieli śmietnik, który sam już wyjeżdża.
Bardzo chętny do pomocy.
Czy ktoś to słyszał?
Czekaj.
Nie.
Dobra, ale gdzie on...
Czemu nie zabrałeś?
A co tam było? Coś przeoczyłem? A, widzisz, sorki. W tych śmieciach tak, kurde, się to wszystko... Aha.
To musisz chyba podstawić.
Tak, tak. Chciałem zobaczyć po prostu, gdzie mogę. O, dawaj, Ellie, dawaj. Dobra, jeszcze kawałeczek. Ale tu jest stromo dosyć, nie? Czy tu się zablokuje?
Myślę, że to...
Dobra. Zjechało.
No i dobrze.
Dobra.
Udało się.
Ale tu nie, tu nic teraz nie zrobimy. Czekaj. Pokaż. Nie, z 20 śrubkami to nic nie zrobimy kompletnie. Za szybko kolejny po prostu warsztat. Jeszcze tam coś było, zaraz zobaczymy. Aha! <coughs> Sorki. Mój błąd. Aha, tutaj mamy Maxa. Tutaj mamy jeszcze coś. O, kolejna notatka. Borys, bardzo mi przykro. To, co wilki zrobiły Sofii, było straszne. W jakiś sposób czuję się za to odpowiedzialny. Od pewnego czasu podburzałem miasto. Chciałem się sprzeciwić wilkom. Kiedy zaczęła zamalowywać wypisane przez nich zasady, powinienem był ją od tego odwieść. Co gorsza, ukrywałem to przed tobą. Myślałem, że sama przestanie. Wiem, że chcesz się zemścić na wilkach. Wierz mi, czuję się dokładnie tak samo. Ale nie możemy tego zrobić. Nie teraz. Musimy działać rozsądnie, pozwolić, by emocje opadły. Ludzie będą oczekiwali, że im powiesz, co trzeba zrobić. Po wybuchu epidemii byłeś ich przywódcą. Musisz znowu nim zostać. Nie pozwólmy, żeby wszystko, o co walczyliśmy, poszło na marne. Uli.
Poprawę jeszcze miałeś do zebrania.
O, jak agresywnie. Czekaj, tutaj nic nie ma. I teraz gdzie?
W tym komputerowym byłeś?
Czekaj, stąd przyszedłem, to teraz tutaj muszę iść.
Tak.
Nie, tu nic nie ma. Wychodzimy. Okej.
Tu nie. Tu jeszcze możemy wejść. A nuż coś znajdziemy. Max, słyszysz te muchy?
Słyszę. Gdzieś jakieś świeże zwłoki muszą leżeć.
Czekaj, bo tam już nic nie było, nie?
Nie.
Czekaj. Żadnych drzwi? Tutaj. O kurcze, widzisz? O cholera. O cholerka. Czekaj, to było dobre. Nie, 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 nie. Gdzie on jest?
Dwa. Nie lepiej byłoby stąd uciec jakoś?
O rany. Nie da się. Czy one tam przyjdą?
Za tobą jest. Tak myślę.
O rany! Przeraża mnie to. Uhu. Czekaj, czekaj.
Uważaj. Nie!
O kurde! <laughs> To mnie zaskoczyło. Ale oni są przerażający, nie?
Są.
Ten.
Patrz, pokazuję ci, jaką taktykę powinieneś obrać.
Jeżeli użyjesz ładunku wybuchowego, gdy się ukrywasz, nie zdradzisz swojego położenia, ale postawi to wrogów w stan gotowości. Mhm. Dobra.
Ale czy chcesz teraz tam wejść?
Tak. No a gdzie? Może tam właśnie mam iść? Czy myślisz, że to tylko jest po prostu... Czekaj, czekaj. Bomba ogłuszająca. Też jest dobra, nie? Albo czekaj. O, właśnie. To będzie dobre.
Ale apteczki nie masz żadnej.
Okej. Schodzimy.
O, bez jaj.
No właśnie, Ellie, zgadzam się z tobą.
Gdzie oni są?
Tutaj. Jeden i drugi mi się wydaje, że to parka.
Ha!
No wiesz.
To jest, kurczę, przerażająco.
I drugi będzie za tobą.
Gdzie?
Widzisz, ten drugi już leci na ciebie.
Mhm.
A nie, to cały czas ten sam, co go spaliłeś. Strzel do niego.
Ohoho. Czekaj, czy on nie przyjdzie mi tutaj górą?
Przejdzie. Tu po lewej ci przejdzie.
Czekaj, czekaj. Aha. Dobra, wstawaj, Ellie. Czekaj, gdzie on jest?
Tu.
Aha. Cholera, mogłem zrobić lepszą bombę.
A może nie przejdzie?
Może nie. Wstawaj, Ellie. Gdzie on jest?
On jest tam, da.
Poszedł sobie.
Tu jest, tak.
Czekaj, jakby tak. Dobra. I teraz... Przyjdzie czy nie przyjdzie? No chodź tutaj.
Nie podchodź.
Ona wybuchła, bo ja podszedłem?
Chyba tak.
Dziwne. Dobra. Idziemy dalej. Grunt, że przeżyliśmy za drugim razem.
Zrobione. Uff, co za smród. Nienawidzę człapaczy.
Najgorzej właśnie mieć taką sytuację nową. Za pierwszym razem.
Tak.
Już o tym zresztą mówiłem. Cóż to za gazetka? Na świeżym powietrzu w tym numerze oceniamy 15 karabinów myśliwskich z lunetą. 10 rzeczy, które musisz wiedzieć, zanim zdejmiesz skórę z jelenia. Łowca promocji, jak tanio kupić noże, kamery, okulary noktowizyjne i inne sprzęty. No proszę. Mamy nowe ulepszenia. Dzięki znajdowanym właśnie tym czasopismom poradnikowym.
Tak, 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 dokładnie.
Dobra.